Koncert z piosenkami Adele w Gdańsku? Niemożliwe? A jednak wszystko za sprawą studia wokalnego UG, Krzysztofa Majdy i Marty Burdynowicz. Zapraszamy do obejrzenia relacji z koncertu.
There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. See how I live with every piece of you. Don't underestimate.
Właśnie, jakie emocje teraz panu towarzyszą chwilę przed koncertem?
Chwilę przed koncertem towarzyszy mi raczej spokój. Wyjątkowo, bo dzisiaj trochę stresu towarzyszyło mi od samego rana właśnie w związku ze sprawami organizacyjnymi.
To jest pierwszy koncert dziewczyn poza UG i no, myślę, że są bardzo szczęśliwe, no ale też pewnie stresik jest zdecydowanie większy dzisiaj.
It isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Know how it feels to hold you close. Here, tell me, whichever road I choose, you go. I don't know why I'm scared.
Ja jestem w ogóle zachwycona dziewczynami i bardzo się cieszę, że będę mogła z nimi zaśpiewać, bo jest mi bardzo miło, że mnie tutaj dopuściły i że mogę być gościem tego koncertu. Natomiast bardzo się cieszę w ogóle, że jest to taki repertuar, że jest to właśnie repertuar Adele, że jest taka girl power w tym.
My hands, they're strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. 'Cause there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you
A jakie plany na przyszłość ma studio wokalne UG? Jakie koncerty nas czekają?
No, nie chcemy za dużo zdradzić, bo mamy już dwa projekty w głowie. Myślę, że w październiku będziemy planować i myśleć, czy uda nam się to zrobić jeszcze w tym roku, czy w następnym. Chcemy na pewno nagrać utwory solo dziewczyn, żeby zrobić im takie portfolio i żeby też miały takie doświadczenie, jeśli chodzi właśnie o nagrania wokali.
It was just like a song when we were young.
Jak sami Państwo widzieliście i słyszeliście, emocje sięgały zenitu. Zapraszamy na kolejne koncerty dziewcząt ze studia wokalnego UG.